Dobra, jesteśmy Marycha. No ogólnie dzisiaj jesteśmy w Fall Guys i macie czas na zostawienie łapy, suba oraz komentarza pod tytułem Fall Guys do momentu, aż przestanę spadać. I ogólnie chcę wam powiedzieć o dzisiejszym challenge Fall Guys, czyli w każdej rundzie możemy podskoczyć jedynie 20 razy. Co? 20? Nie wiem, czy to nie jest za dużo, czy za mało, bo niektóre rundy trzeba mega dużo skakać. Ale jak mi się wyczerpie limit, to będzie słabo. Dlatego dałam sobie aż 20, a jak to będzie za dużo lub za mało, to może jeszcze zmienię. Bo wiecie, nie wiem, co mi się trafi. No spoko, 20 chyba wystarczy, nie? 20 powinno wystarczyć. Znaczy tutaj da się też przechodzić. Tu na pewno trzeba skoczyć. Bo tutaj się da normalnie przechodzić. A 20 i tak wystarczyło. Tutaj trzeba tylko skoczyć, nie? Więc 20 na luzie starczy. Ja tu sobie. To się też liczy jako skok, więc mam już jeden stracony. Raz. Znaczy dwa już. Au. Trzy. Będę liczyć dużo. Trzy na razie. Trzy, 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 trzy to będzie S. W tej rundzie cztery. Pięć, sześć. To jako jedno, nie? Czy nie? Chyba jako jedno. Sześć skoków w pierwszej rundzie. Spoko, spoko. Kogo tu mamy? Jakiegoś takiego gangusa słabego. Tu mamy pomidorka. Pomidorka sobie chętnie obejrzę. To jest taka krowa pomidorka. Niestety pomidorek nie zdał. Nie zdał do następnej rundy. Ale fajny niebiesko o czerwony gość. Podoba mi się ten strój. Ja jestem tutaj. Też mi się mój podoba. Bardzo mi się mój podoba. Jakbyście chcieli spytać, czemu nie nagrywam długo Minecrafta, to sorry, coś mi się tam zawiesiło. Może w końcu to ogarnę. Grupa będzie, jak będzie taka runda, że musisz skakać totalnie, ciągle. 20 razy, no to myślę, jest w miarę dużo. Ja cię! Tu możesz chodzić, ale też się tutaj często skacze. To jest ogólnie takie coś, że... Dobra, nieważne. To później zobaczycie. Tutaj dużo osób też skacze.
Nie, to normalnie da się chodzić. I myślę, że zdamy rundę. O, tutaj jest. Tutaj, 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 tutaj jestem ja. Się nie widziała. Dobra. Dobra, tu są wszystkie te, okej. To. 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 Dobra, takie jabłko, pomarańcza, jabłko, pomarańcza, jabłko, pomarańcza, jabłko, pomarańcza, jabłko, pomarańcza. Jabłko, to zostaje tutaj. Jabłko. Teraz będzie więcej tych, nie? Okej. Banan, ananas. Ten, nie ananas, tylko ten. To jest jabłko. To. To. Co jeszcze? O, dobra, to ja na tym stoję, ja na tym stoję, ja na tym stoję. Koń spadnie. No właśnie. Dobra, to. A, jeszcze tu wiśnia. Tu jabłko, no dobra. Banany, tu banany, tu ten i ta wiśnia. Wiśnia. Kamień. Co jest? Jabłko? Gdzie jest jabłko? Tu jest jabłko? Tu jest chyba jabłko. Jest! Ja nie byłam pewna, ale było dużo osób, więc... Udało mi się przejść! Następna runda. Ile osób odpadło tak z ciekawości? Trochę ich jednak odpadło. A się odbijają. Dobra. Tutaj w ogóle nie skakałam chyba. Może raz czy dwa mi się zdarzyło. Ale to wiecie. To nie tak źle. Czekajcie, bo chyba za bardzo nie wiem, o co w tym chodzi. Chyba, że to się odgaduje pola? To jest to, czy co? Tak, to to. To tutaj można dość często skakać. Tutaj na końcu na pewno się skacze. Ja, dobra, tutaj, o, tutaj jest chyba poprawne. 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 Tutaj nie chcę skakać, bo naprawdę. Ja tu za dużo razy Jak typ ma szczęście? Co on robi? Co jest? O, dobrze. Dobrze.
Skoczcie. Skoczcie. Dobra, tutaj. Jestem typem, który totalnie nie chce skakać. Jakby nie chcę spalić. Ej, tu są te dobre, tu są te dobre. Tam jest chyba dobry, mi się wydaje, nie? Czekajcie, sprawdzę, czy to prawda. Nie, to jest niedobre. Dobra. Yeah! Ja skoczyłam raz, raz skoczyłam. Wiecie co, jak to zmniejszę do 15 na rundę. 15 skoków na rundę, bo te 20 to naprawdę dużo. Czemu ty stoisz? 15 skoków na rundę, wiecie? Chyba jednak 15. No i idźcie do przodu. 15 skoków na rundę. Jak dla. Ja jeszcze i tak nie zrobiłam. Więc bez. To jest dla mnie w ogóle praktycznie nie challenge, bo ja praktycznie nie skaczę. Nie. Więc praktycznie nie skaczę. Oj! Tu będzie dużo skoków. Nie wiem, czy dobrze, że powiedziałem, że 15. Ale ci powiem, no, wam powiem, dużo skoków. Ogólnie wbijajcie suby, bo chcę zrobić, nie wiem, może 50 czy 100 subów, nowy kanał może. Coś takiego. Dobra, tego spróbuję zaliczyć. O, właśnie tak. A! O tak, dobrze, dobrze. Nie! Źle, źle! Raz skoczyłam. A! Już odpadłam. No. Dobra. Exit, exit, exit. Ok. I jeszcze jedną rundę, ale zmniejszymy do tych 15 skoków, bo to naprawdę słabo. Ciągle mówiłam te 20, ale nie, 20 to ewidentnie za dużo. No. Więc wbijcie suba. Może będzie więcej challenges Fall Guys i nie tylko, ale takich, wiecie, bardziej innych. Na przykład w Fortnite mogę zrobić coś takiego. Możesz używać tylko zwykłych broni, albo tylko niebieskich. To są chyba rzadkie niebieskie. Wam powiem naprawdę rzadkie. Więc by było ciężko.
Dobra. Okej, 15 skoków na to. Nie jest coś źle. Ja. No nie, nie, w sumie nie tak źle, nie tak źle. 15 skoków będzie git. Uwaga. O, znowu jest gościu niebiesko, czerwony, czerwony, niebieski. Fajny, fajny. Fajny dobór kolorów. Raz, kurczę! Dobra, raz skoczyłam. A, chodź tu. A. Dzięki. Ja. O, tu będzie ciężko, ja tu lubię skakać czasami, ale dobra, w sumie na razie nie potrzebuję. XD. Jest dobrze. Ła. To nie był skok, to było popchnięcie. Jak coś. Kurczę! To jeszcze z dwa czy trzy nie zrobię. Ja. To jest było chyba ze trzy skoki. Albo dwa, nie. Nie. Ale i tak na pewno nie było 15. 15 to w sumie nie aż taki ten, nie? Nie aż tak źle. Jeszcze na początku chciałem 20, a na początku w ogóle chciałam zrobić 15. A myślę za mało, na pewno trafią mi się jakieś takie specjalne rundy, że trzeba skakać. Więc tam powiem wam 20, ale jednak nie, nawet 15 to jest dużo. To jest dla mnie taki challenge, wiecie, nie? Jakby ja bym mogła, albo mogłabym zrobić też challenge, musisz w rundzie skoczyć co najmniej 20 razy. Nie. To by było też takie, wiecie. Ale macie tu takie co? I wam się ładuje. Powiem wam, nie jest dobrze. Napiszcie, czy u was jest też tak gorąco. U mnie w domu w ogóle jest paruwa. Pietraka nie włączę, bo na razie mam taki super, hiper głośnik. Jutro chyba przyjdzie ciszszy. Więc będzie coś takiego ciągle na filmie.
Tutaj lubię często skakać. Tu trzeba nawet często skakać, więc te 15 razy, no. Wam powiem. Nie ta runda, nie ta runda, wiecie? Właśnie o takich rundach mówiłam, że trafię na takie rundy, że trzeba będzie skakać. Raz skoczyłam. Dwa razy skoczyłam. Trzy razy skoczyłam. Oj. 4. 5. 5 razy, jest źle. Dobra, to poszło easy. Na razie mam 5 razy. Oszczędzam, oszczędzam, jak widzicie. O ja. Ale poleciał. 5 razy, no dobra. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, bo się jeszcze tak do przodu odbiję. Więc mam 12. 12. 13, czy tam 14 nawet. Ale sklep. Zdążysz. Dobra, a ty zdążysz? Zdążysz. To wam będzie easy. Ty możesz nie zdążyć. Chciałam powiedzieć, nie zdążysz. No dobra. Skoczyłam chyba 13 razy. Więc tu widzicie, już miałam... Jakby unikałam tego skakania podczas rundy. Problem by był, jakby, wiecie, było takie coś. Już mi zabrakło skoków, a muszę zrobić ten jeden, żeby wygrać. Wtedy bym z pewnością skoczyła. Znaczy jakby raczej bym skoczyła. Znaczy chyba bym nie oszukała z challenge'u, ale może jakby, jak to by był finał, to bym skoczyła. No ale jak to by nie był finał, to bym wiadomo nie skoczyła. Bym po prostu stała w miejscu, czy próbowała jakoś przejść, bo ej, no to jest dużo okazji do skakania.
To jest mega dużo okazji do skakania. Widzicie? Oni już na pierwszym rzucie. To nie jest jako mój skok, bo to się odpinam. Dobra, jeszcze mam 0 razy jak na razie. No ja, co walasz? 0 razy mam. To są... Nie, trzeba było skoczyć chyba. Raz mam. Dwa. Ła. Ła. Trzy. Cztery! 4 razy skoczyłam w tym odcinku drogi. 4? Miałam dużo szans do skakania, jakby ten, nie? Mogłam tam się skoczyć. Jakby już chciałam naciskać tę spację, myślę, nie wiem, co będzie dalej, tej mapy jeszcze nie miałam. Bo nie miałam. Przechodzimy dalej, mam już 16 minut filmu, a wam muszę powiedzieć, żebyście pamiętali o subskrybować kanał, a raz dali łapkę do góry i macie 10 sekund na te trzy rzeczy, razem z dzwoneczkiem oczywiście, to macie na te 4 rzeczy 10 sekund. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Nie wiem, co to jest. Nie wiem, co to jest, nie wiem, co to jest. Oni chyba w nas będą czymś strzelać, mi się wydaje. Nie chcę skakać, bo tak strzelają, że nie życzę. Nie wiem, co to jest. A! Teraz już oberwałam. Widzę, że nie chcę oberwać drugi raz. Niektóre rzeczy do nas nie dolatują. Ale szczęśliwy środki. Nie skoczyłam jeszcze ani razu. Choć miałam chęć ze 5 razy. Ale ja nie wiem, ile to potrwa. A, zatrzymał się tu. Czemu? Ja tu tak biegam, bo... Ja... Nie. Dobra. Nie. Chodziło o...
Ja cię! Ale to było po prostu głupie, głupie to, co zrobiłam. O, nie jest piłka? Nie, co to jest? <gasps> Tak. Ale fajne! Ej, dawajcie. O. Ale zarąbiste. Jest to szafę? Nie wiem, czy to nie będzie przeciwnie, nie, ale to... A, są różne rzeczy. Albo takie ręce. Chociaż na rękach jest coś mam. Takie będzie wyglądało. To jest jeszcze fajne. Ale to jest zarąbiste. To. A kolory jakby są nie, nie. To raczej odpada. To chyba też odpada. Jak dla mnie to jest najlepsze, to jest najlepsze. A czekajcie, coś mam może nowego? Nie mam nic nowego. To by było na tyle. O, to by było na tyle w tym filmie. Ja się z wami żegnam. Pamiętajcie, aby wbijać suby, łapy, dzwony, podesłać film z